Wyzwaniem dla chemii medycznej, którą ja się zajmuję od lat, jest problem transplantologii i stosowanych w transplantologii leków o działaniu immunosupresyjnym, które zapobiegają odrzucaniu przeszczepów. Stosowane obecnie leki, takie jak cyklosporyna, jak takrolimus, są obarczone całym szeregiem efektów ubocznych. Od lat zajmujemy się znalezieniem nowego związku, który miałby działanie immunosupresyjne w grupie naturalnych peptydów. Dlaczego w grupie naturalnych peptydów? Dlatego, że generalnie rzecz biorąc, naturalne peptydy zbudowane z naturalnych egzo- lub endogennych aminokwasów, które są, że tak powiem, udziałem każdego z nas, każdego żywego organizmu, są związkami albo niezwykle mało, albo praktycznie nietoksycznymi. Znaleźliśmy taki związek, to jest cykliczny tetrapeptyd, który, jeżeli chodzi o jego działanie immunosupresyjne, jest związkiem o działaniu, no powiedzmy sobie, słabszym niż stosowana cyklosporyna A, ale biorąc pod uwagę jego brak toksyczności, w grę wchodzi manipulowanie dawką bez szkody dla organizmu pacjenta. Również w dermatologii, ponieważ znakomicie działa, jak wykazały wstępne doświadczenia, na atopowe zapalenie skóry. I również mamy nadzieję, że będzie działał na y, łuszczycę. Wszystko zmierza w kierunku zarejestrowania tego jako leku zarówno dermatologicznego, jako pierwsze posunięcie, a potem dalszy ciąg w sensie leku mm, doustnego jako leku immunosupresyjnego w transplantologii.